Szanowni Państwo, najnowszy komunikat dotyczący sytuacji w Bachmucie wojsk ukraińskich, wojsk rosyjskich, w tym przypadku komunikat ze strony wojsk ukraińskich. Rzecznik Wschodniej Grupy Wojsk Sił Zbrojnych Ukrainy Sergij Czerewaty właśnie na temat sytuacji w okolicach miasta Bachmut. W rejonie Bachmutu rosyjscy okupanci ponoszą ciężkie straty. Tylko w ciągu ostatnich 24 godzin zlikwidowano 332 żołnierzy Federacji Rosyjskiej. Również 188 osób zostało rannych. W ciągu dnia doszło do 32 starć bojowych i 276 ostrzałów na kierunku Bachmut. PMK Wagner jest wzmacniany przez regularne wojska Federacji Rosyjskiej z powodu ciężkich strat, przede wszystkim desantowców. A moim Państwa gościem na połączeniu telefonicznym jest generał Dariusz Wroński. Panie generale, słyszał Pan ten komunikat od Sergieja Czerewatego, a więc rzecznika Sił Zbrojnych. No słyszymy o tych ciężkich walkach w Bachmucie, słyszymy o ciężkich walkach w innej miejscowości, czyli w Awdijewce. Jak to z Pana perspektywy wygląda w tym momencie?
No tutaj Awdijewka wybija się na drugi Bachmut, to prawda. Walki się toczą jak gdyby o drugą miejscowość, z tym, że chyba tutaj świadczy o tym, że Bachmut jest nie do pokonania w tej chwili przez wojska rosyjskie. Myślę, że siły, które skurczyły się Prigożynowi, który grupie Wagnera, może tak ogólniej przyjmując, nie mają rezerw, w związku z czym próbują szczęścia na innych kierunkach. Tutaj walka toczyła się, próbowali okrążyć Rosjanie Ukraińców od północy i od południa, wchodząc około 5 kilometrów w głąb ugrupowania ukraińskiego, jednak Ukraińcy celowo kontrolowali tą sytuację i celowo wpuścili ich na tę głębokość po to, żeby od północy i od południa również wybić ich po prostu.
Tam są w ogóle jakieś horrendalne straty, takie informacje mamy.
Tak, pomiędzy drogami 504 a 506 codziennie w czasie ataków ginęło około 700, tak przynajmniej podają źródła ukraińskie, około 700 Rosjan. Są to bardzo duże straty, oni od 700 do 1000 nigdy nie notowali tak wielkich porażek. Są to niesamowite straty. Przede wszystkim z ukraińskiego punktu widzenia jest to wiązanie sił, utrzymywanie ich na jednym kierunku, stwarzanie pozornych bitew oraz potyczek, które mają za zadanie jak gdyby zluzować pozostałe kierunki i moim zdaniem przygotować porządną operację ofensywną.
W niedawnym komunikacie prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski ogłosił m.in. swoją decyzję o nowym zastępstwie szefa ukraińskiej armii. To jest generał Michajło Zabrocki. Generał znany też polskim wojskowym, bo wiemy, że często ćwiczył m.in. z Polakami. To jest człowiek, który też w 2014 roku dowodził m.in. brygadą czołgów. Z pana zdaniem, z pana perspektywy, ta zmiana na zastępstwie szefa ukraińskiej armii to są jakieś już przygotowania do działań ofensywnych ukraińskich?
No ja tutaj muszę powiedzieć, że w 2012 roku przedstawił się jako Michał Zabrocki. Byliśmy bardzo zadowoleni wówczas, podpułkownik, już podpułkownik wówczas, wykazywał niesamowite zdolności dowódcze oraz zupełnie wybiegał poza schematy ukraińskie wówczas. Wydaje się, że na poligonie w Jaworowie, kiedy żeśmy razem wspólnie ćwiczyli polsko-ukraińsko-brytyjskie pododdziały, widocznie bardzo szybko awansował, ponieważ dostrzeżono jego kunszt dowódczy. Ten rajd, który wykonał w 2014 roku na ponad 300 kilometrów w głąb ugrupowania przeciwnika, są to działania na całym świecie znane jako działania rajdowe grup specjalnych. On to wykonał ciężkim sprzętem i to mogło dawać już wówczas do myślenia, że Rosjanie wcale nie są takim mocnym przeciwnikiem, jaki kreowali w świecie, jaki wizerunek szedł do innych. Czyli kłamstwo wiele lat temu miało już swoje pierwsze symptomy.
No, rozmawiamy o tej ofensywie, albo jak to niektórzy twierdzą, kontrofensywie. Mówimy o tym, że ona musi nastąpić w okresie letnim, że trwają w tym momencie jakieś przygotowania. Pana zdaniem jak to może wyglądać? Jak ta ofensywa może wyglądać, jeśli chodzi o układ sił, no i czy będzie wykorzystany ciężki sprzęt w dużej ilości?
Ja tutaj dołożę moje takie spostrzeżenia, gdzie powiązałem wiele sytuacji oraz okoliczności. Ukraińcy tak długo będą zwlekali z wykonaniem oczywiście takiego uderzenia, które będzie błyskawiczne, to będzie pięść uderzeniowa na jednym, maksymalnie dwóch kierunkach.
gdzie czekają w tej chwili na skompletowanie wszystkich poziomów oraz wszystkich łańcuchów, które mają zazębiać się od najniższego piętra aż po samą górę, czyli żołnierze przygotowani, czołgi przygotowane, dowódcy przygotowani, system łączności działa na wszystkich kierunkach z dołu do góry i z góry do dołu oraz działają śmigłowce, samoloty i wojska rakietowe i artyleria. I to wszystko, kiedy będą już mieli zgrane, oceniam, że może to być gdzieś w granicach kwietnia. Jeżeli Rosjanie, myślę, że Rosjanie nie są w stanie do tego czasu przygotować skutecznej ofensywy, w związku z czym najprawdopodobniej będziemy zaskoczeni takim działaniem Ukrainy, w którym również od południa, od Morza Czarnego Ukraina wykona bardzo ciekawy zwrot operacyjny od morza. Jak oni to zrobią? Będzie to oczywiście do końca utrzymywane w tajemnicy. Widzimy już zbliżające się okręty do Morza Czarnego, więc należy przypuszczać, że dajmy jeszcze chwilę czasu, a zwłoka, która się dzieje, wiązanie ogniem w rejonie Bachmutu i Awdijewki, jest celową grą przygotowującą do odpowiedniego momentu i etapu wejścia Ukraińców do walki ofensywnej.
I jako że mamy okazję rozmawiać z pilotem wieloletnim, to też o MiGi 29 chcę zapytać. Sztab Generalny Rodzajów Sił Zbrojnych wydał komunikat dotyczący właśnie MiGów 29 ze Słowacji i zobaczmy ten komunikat. Pierwsze cztery myśliwce MiG-29 zostały bezpiecznie przekazane siłom zbrojnym Ukrainy. Transfer został przeprowadzony przez ukraińskich pilotów przy pomocy sił powietrznych Słowacji, personelu ukraińskiego i innych komponentów, które zapewniły bezpieczeństwo transferu i niezbędną dokumentację. Dostawa myśliwców odbyła się w ramach międzynarodowej umowy, międzyrządowej, przepraszam, umowy między Słowacją a Ukrainą. W ramach tej umowy Bratysława przekaże Kijowowi 13 radzieckich myśliwców, a także część kompleksu rakiet przeciwlotniczych. No właśnie, panie generale, bo mówi się o tych MiGach 29 i z Polski, i ze Słowacji. One już docierają na Ukrainę. Ja chciałem zapytać o te maszyny z Polski, bo wiemy, że one przechodziły pewnego rodzaju dostosowanie do aktualnych możliwości myśliwców, tak bym to określił. Jak wyglądała ta sytuacja z dostosowaniem tego sprzętu do sił natowskich i jakie maszyny zostaną przekazane na Ukrainę?
Tak, modernizacja była przeprowadzana również w Polsce. Niektóre maszyny, które otrzymaliśmy, czy powiedzmy był taki deal i od zachodnich sąsiadów, od Niemców, były unowocześniane i wyposażane do standardu natowskiego. Musieliśmy mieć łączność kompatybilną z łącznością natowską, warianty wyposażenia do nawigacji, do uzbrojenia, którym się posługiwała ta maszyna. I to wszystko sprawiało, że systemy zamontowane na MiGu-29 należało zdjąć, zastępując również dobrymi, ale powiedzmy poprzedniej generacji. Drugim elementem, który jak gdyby opóźniał, to jest, no przecież nie będą latały w barwach polskich, więc przemalowanie oraz zmiana niektórych elementów zewnętrznych samolotów wymagała również odpowiedniego czasu i oblatania tych maszyn. Stąd zwłoka i teraz jesteśmy gotowi do przekazywania kolejnych maszyn. Czy Ukraińcy przylecą na maszynach sami, Polska, Ukraina, to jest kwestią chyba, to jest w jakimś sensie tajemnicą. Czy po rozmontowaniu skrzydeł pojadą na kołach transportem kolejowym, samochodowym, nie wiadomo. I lepiej, żebyśmy tego nie wiedzieli. Natomiast po tych czterech sztukach oczywiście nic tu po pozostałych maszynach w Polsce i nikt nie będzie po nich płakał.